Witajcie, witajcie serdecznie i ty witaj, Łukaszu.
Cześć.
Giant Days to bestsellerowa seria komiksowa Johna Allisona, która na tyle rozkochała sobie czytelników oraz krytyków, że otrzymała aż dwie nagrody Eisnera, a była nominowana trzy razy. Dostała cztery nominacje do nagrody Harveya i Ringo Awards. Powiem Ci, Łukaszu, że te nobilitacje wysyłają klarowny sygnał. To musi być dobre. Jednakże w tym wszystkim pojawia się jedno zasadnicze pytanie. My omawiamy Giant Days tom jedenasty. Mną się nie przejmujcie. Łukaszu, czy czytałeś poprzednie tomy?
Nie, przyznaję się, wstyd, wstyd, ale znam troszeczkę tą serię, znam, znam.
Ja też nie czytałem. Też nie czytałem wcześniejszych tomów. I to jest dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ <laughs> ponieważ czy wielokrotnie wyróżniana seria komiksowa, sztandarowe dzieło Allisona i najdłużej ukazująca się w Nonstop Comics seria, yy, można ją poznawać od tomu jedenastego.
<laughs> Tak.
Odpowiemy później.
Tak.
Pierw popatrzmy na okładkę. Okładka jest miękka, format taki poręczny, dosyć poręczny, w sam raz do wzięcia do plecaka, na jakieś nudne wykłady, na jakieś nudne inne zajęcia. No właśnie, specjalnie mówię o tych wykładach, ponieważ rzecz dzieje się, no gdzie?
Na studiach.
Na studiach, dokładnie. I sam opis o tym informuje. Pierwszy semestr trzeciego i ostatniego roku studiów przynosi trójce nierozłącznych przyjaciółek Daisy, Esther i Susan serię niespodziewanych wstrząsów emocjonalnych. Co to w ogóle jest za, za komiks? Ja mogę po przeczytaniu tego komiksu powiedzieć w następujący sposób. Jest to zbiór epizodów. Są to epizody z życia młodych dziewczyn, kończących akurat w tym momencie studia, szukających pracy, do tego zderzających się z prawdziwym życiem dorosłych. To są takie, można to ładnie nazwać, prawdziwe okruchy życia, ale przedstawione w zabawny, pogodny sposób.
Tak.
Te przygody dotyczą trójki dziewczyn, trójki przyjaciółek. Zobaczcie, kto to jest. Poznajemy Susan. Susan akurat dopadła jesienna handra, idzie do domu, chce odpocząć i oczywiście patrzy, no, dzieciarnia się bawi. Żebym nie zapomniała podwiązać jajowody. Bierze od jakiejś dziewczynki piłkę, rozcina tę piłkę i później spotyka się z, z gniewem wielgaśnej mamy tego dziecka. Zniszczyłaś piłkę mojej córki. E, chwileczkę, frytki mi się palą, sekundkę.
Kolejna przyjaciółka to Esther. Wrr, to mnie wykończy i jestem jak balon, który zaraz eksploduje. Jutro powiem Edowi, co czuję. Może wszystko zepsuję, ale gorzej być nie może. A poza tym już prawie święta. Rób ta, co chce ta. Chwila, a przecież to esencja satanizmu. Serce bije mi jak dzwon. To chyba odpowiednia chwila, żeby wszystko zgolić. Trzecia przyjaciółka to Daisy. Nic nie rozumiesz. Z nim się nie da racjonalnie rozmawiać. Cliff nie jest żadnym mesjaszem, Ed. To zwykły człowiek nie zwiedzie nas na manowce i zrozumie, co go czeka. Panie Gamson, jak można siedzieć sobie w biurze i liczyć pieniądze, kiedy młodzież tyra za darmo? No i straciłem przez ciebie rachubę. Jeśli natychmiast im pan nie zapłaci, każę im wracać do domu. Tak czy inaczej, my odchodzimy. I to w tej chwili. Jestem zszokowany waszą postawą. Przedstawię jednak wasze zastrzeżenia zarządowi i... Oto narodziło się dzieciątko, którego imię Jezus. On nie jest człowiekiem, Ed. To potwór. Tak, przedstawiłem tutaj tylko trzy epizody, trzy malutkie fragmenty, które pokazują te bohaterki. A tego jest naprawdę całkiem sporo, jest sporo czytania. Trzeci rok, pierwszy semestr, więc mamy do czynienia z, z Halloween, mamy do czynienia z Bożym Narodzeniem. Wyszłam dziś z domu tylko po to, żeby kupić kartkę urodzinową dla McGrawa. Ale czuję, że dzieje się tu coś, co chyba ignorujemy. Ciekawe, co to może być. To dzień wolnego serca, Esther. Święto dziękczynienia dla brytyjskich rzeźników, szlachtujących za nas stworzenia, które boimy się dotknąć. Otóż nie, to dzień świętego. Używaj umówionego słowa, nie wymawiaj jego imienia. Wybacz, walniętego.
<laughs>
Tak, widzicie? Dokładnie to jest to. Tutaj się Łukasz śmieje, ja się uśmiecham, ponieważ to jest ten typ humoru.
Tak.
Tutaj mamy...
Taki czarny, złośliwy. Ja lubię taki.
To jest po prostu taka historyjka. To zbiór, zbiór mm, różnych sytuacji przedstawiających losy właśnie tych, tych dziewczyn. I to jest zabawne. Naprawdę to jest, to jest fajne. Chciałeś coś powiedzieć na temat ilustracji.
Fantastyczne są, bo one są, niby przedstawiają, wiesz, tak jak my wyglądamy, no wiadomo, w kreskówkowym stylu, jak my wyglądamy i to są problemy takie z prawdziwego zdarzenia przedstawione, ale na przykład mamy rozciągnięte ręce, bo na przykład jeden z bohaterów dźwigał, czy jest zmęczony, tutaj jakieś, nie wiem, wyłupiaste bardziej oczy, żeby podsumować tą mimikę twarzy, czy zmęczenie. Widzimy tutaj po prostu, jak to się nazywa, cechy charakteru danej postaci albo w jakim stanie psychicznym jest w danym momencie dana postać. I nie musimy się tego domyślać, bo fantastycznie Max Sarin operuje swoją kreską tutaj.
I to, y, to od razu do mnie przemawia, to mnie ujęła ta kreska. Bohat-, bo-, bohaterki są świetnie zaprezentowane w tym komiksie.
Wreszcie możemy odpowiedzieć na pytanie, które zadałem na początku. Bardzo trudne. Słuchajcie, ja ani Łukasz nie znaliśmy wcześniejszych tomów. Nie czytaliśmy od pierwszego do dziesiątego. Nasza przygoda zaczęła się tomem jedenastym. Mną się nie przejmujcie. Łukasz, chcesz pierwszy odpowiedzieć? Czy można zacząć czytać od jedenastego, czy, czy wolisz, żebym ja to powiedział?
Ja powiem. E, powiem tak, można, ale warto chyba i ja mam bardzo wielką ochotę, żeby się zapoznać w ogóle z całością tej serii.
Proszę.
Dodam do tego, że jeszcze mają wyjść trzy tomy i ten, ta seria się zakończy, czyli w sumie dostaniemy czternaście tomów.
Moja natomiast odpowiedź jest następująca. To jest jak bardzo dobry serial i moje skojarzenia to jak Przyjaciele. Kojarzysz serial Przyjaciele, prawda?
O, oczywiście, kultowy.
I słuchajcie, niezależnie od którego odcinka zaczniecie oglądać, to po prostu spodoba wam się. Po prostu to jest taki typ fabuły, do której możecie wbić w, niezależnie w którym wątku i będziecie się dobrze bawić.
Tak.
Jednakże, jednakże e, oglądając pierwszy czy drugi odcinek, wam się to tak podoba, że macie ochotę cofnąć się, macie ochotę obejrzeć od początku. I tak samo właśnie jest z Giant Days. Ja przeczytałem ten tom jedenasty, się bardzo dobrze bawiłem. Um, trochę mi tam sprawiało problemów na początku, kto, kto co, jak, po co i dlaczego, prawda? Ale w, w ogólnym rozrachunku na tyle to jest pogodna, sprawna, lekka historia, że ja spędziłem mile czas i ma się ochotę faktycznie e, zwrócić uwagę, co było we, we, we wcześniejszych wydarzeniach, we wcześniejszych tomach.
Wcześniej, tak. A tym bardziej, że mamy dziesięć tomów wcześniej, to jest co nadrabiać.
Tak. Ale tak, to jest naprawdę szybko, to się szybko czyta.
<laughs> No powiem, ja, ja, ja jestem naprawdę za-, zachwycony lekkością w ogóle, ale tam to też są poruszane poważniejsze tematy, jak niespełniona miłość, jakieś problemy w związkach, problemy w rodzinie, nie, niemożliwość się dogadania międzypokoleniowa, ale w tej otoczce takiej zabawnej, ujętej, takiej kreskówkowej, te tematy nie są takie, wiecie, depresyjne, dobijające. Wiadomo, one są ciężkie, trudne, ale widzimy grono przyjaciółek i też przyjaciół, i którzy s-, się wspierają nawzajem i te problemy są, y, szybciej można je pokonać, łatwiej można je, y, dzięki rozmowie pokonać.
Dlatego to jest jak ten wspomniany przeze mnie serial Przyjaciele. To jest dla mnie coś na podobnej zasadzie. I ja się wcale nie dziwię, że ten komiks, ta seria zdobyła tyle nagród i tyle wyróżnień. Dziękuję Ci, Łukaszu, za spędzony ze mną czas.
E, oczywiście ja też dziękuję tobie, Sylwek, było bardzo miło, jak przy każdym takim e, materiale.
I również wam dziękuję. I również, i również wam dziękuję za spędzony z nami czas. Podzielcie się swoimi wrażeniami. Czy wy podzielacie naszą opinię, czy macie zupełnie inną? Koniecznie napiszcie. Do zobaczenia. Cześć!